Nie, ale tak powiem, o, tak widzę ten, y, co do tej walki Wronka, tak widzę, że tam y, wszyscy za, są za Dajczmanem i tak dalej. Y, ja powiem tak. To jest moje zdanie. Oczywiście. Ale no będzie bardzo ciężko, no. Będzie bardzo bez... <laughs> Myślę, że Dajczman będzie miał bardzo, ale to bardzo ciężko yy, na tej walce. Nie mam nic do chłopaków, w sumie tam, e, no dla mnie to jest... Yy, padło tam parę słów za dużo, myślę, na jednym streamie. Disco Karol mnie za to przeprosił. Yy, więc myślę, że yy, gdzieś tam też śledzę poczynania chłopaków. Jest duża nagonka teraz na Wronka i gdzieś tam, gdzieś tam hejt na Wronka. Ale jeszcze myślę, rok temu to Wronek był na takiej pozycji, co, co, co teraz Dajczman.